Życzenia, wspólne kolędowanie, występy artystyczne, dzielenie się opłatkiem oraz wspólne wigilijne biesiadowanie. Przed nami kolejna odsłona Strzegomskiej Wieczerzy Wigilijnej, która odbędzie się w niedzielne popołudnie 21 grudnia w Centrum Aktywności Społecznej Karmel.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na wieczerzę wigilijną, która odbędzie się 21 grudnia o godzinie 16 w sali balowej Strzegomskiego Centrum Kultury. Tradycyjnie już podzielimy się z Państwem opłatkiem, zaśpiewamy kolędy wspólnie, no i zasiądziemy do wigilijnego stołu.
Warto będzie również spędzić tegorocznego Sylwestra w rynku w Strzegomiu. Będzie można tam bawić się w rytmach DJ-a Sibula oraz zespołu Niespodzianki, którego nazwy nie zna jeszcze niemal nikt. Impreza sylwestrowa będzie też okazją do wygrania cennych nagród rzeczowych, jak co roku bowiem nie zabraknie atrakcyjnej loterii fantowej.
Z ogromną przyjemnością zapraszam Państwa na czwarty już Strzegomski Sylwester. Jak zwykle nie zabraknie dobrej muzyki, będzie również tradycyjna loteria. O godzinie 00 złożymy sobie wspólne życzenia i obejrzymy piękny pokaz fajerwerków. Nie może Państwa tam nie być w tym czasie.
Zarówno Wigilia, jak i zabawa sylwestrowa na świeżym powietrzu pozwoli godnie zamknąć rok 2014. Organizatorzy już teraz zapraszają do wspólnego kolędowania 21 grudnia. Zaś oczywiście 31 grudzień stał będzie pod znakiem fajerwerków i szampana.